Patrzcie, rajd! Cholerny rajd, a ja tu mam całą chatę otwartą. Cześć, siemanko, hej moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. W ostatnim odcinku udało nam się w końcu zrobić tą farmę automatyczną. Wygląda całkiem nieźle, działa całkiem dobrze. W tym odcinku myślę, że spróbujemy zdobyć trochę obsydiana, ale najpierw chciałbym poczuć się bezpiecznie w tej bazie. Cały czas nie wiem, czy jakieś moby nam zaraz stąd nie przylezą, więc wiecie co, podniosę cały ten teren tak, żeby zrobić taką, takiego czubka wystającego, no nie, będziemy na takiej wieży i zrobimy sobie po prostu jakąś bramę, wejście na przykład z poziomu piwnicy tam niżej. To myślę byłoby bardzo przydatne. Dobra, więc do roboty. O, tutaj mamy pierwszego kandydata, który chętnie by z nami poimprezował tu na górze. Przykro mi, impreza zamknięta. <laughs> Kusi mnie nacisnąć ten przycisk. Dobra, tutaj mamy tak w miarę zrobione. Teraz jeszcze zróbmy wyjście do tego, czyli pasowałoby, żeby to wyjście było, mamy to boczne. To główny możemy na przykład popchnąć jeszcze z dwa bloczki tam w bok i do przodu wtedy. Oha! Patrzcie, rajd! Cholerny rajd, a ja tu mam całą chatę otwartą. Ale lipa. Zbudujmy to sobie, jak mamy się tu bronić przed tymi dzikami. Wstawię na szybko jakieś drzwi, chyba tu miałem. I co, idziemy na solówę? Już gdzieś tu krzyczy. O! Był tu. Więc mi wyskoczył na łeb. Mam nadzieję, że mnie wbił tam na farmę. No się ma. Pierwszy sprzątnięty. Wiem, że oni się respią gdzieś w pobliżu wiosek. Czyżbyśmy mieli tu w pobliżu wioskę? O, jakie ładne rybki tam są, patrzcie. O, zniknęły? A nie, poszły w dół. Dobra, nie ma czasu na ładne rybki. Soluwa. Tam gdzieś jeszcze jeden gnojek się chował. O, dwóch gnojków. Może nam się uda, żeby strzelali w siebie nawzajem. O, chyba strzelają jednak przez siebie. Easy.
Tylko cholera, znowu mamy ten bad omen. <laughs> Nie wiem, co z tymi wszystkimi złowieszczymi sztandarami teraz zrobimy. Aż mam ich nadmiar. Jak na razie wykopałem tyle. Całkiem pokaźny tunel, można powiedzieć, ale jeszcze za mały, bo chciałem mieć wyjście na tą stronę też. Nie, te banery się nie stakują, a takie same są. Hmm. Moglibyśmy je sobie gdzieś powiesić, żeby straszyć tych gnojków. Niech wiedzą, kto tu króluje. Ale to może potem, bo obecnie nie mam, nie mam pomysłu. Dobra, to pochłonie horrendalne ilości tych andezytowych bloczków. Już wam pokazuję korytarz na dole. Wygląda on mniej więcej tak. Zapraszam wszystkie moby do respienia tutaj. O, nawet torcze mi się skończyły. Kosztowna ta budowa. Generalnie zabrakło mi andezytu, jak zapewne widzicie. O, widzę, że i tak zacząłem za nisko to robić. Dobra, jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym tutaj zrobić, teraz jak już mniej więcej możemy wyjść, to zasadzić tą dynię i melona, dynię i arbuza. No i możemy jeszcze jedno ziarno kakaowe spróbować, bo jestem ciekawy, co z tego wyrośnie. Więc tak, zróbmy sobie tu takie, takie cusik. Dodajmy trochę wody. Czy dojdzie tu woda? Czekajcie, raz, dwa, trzy. Aha. Trzeba było zrobić w ten sposób. Jak się skacze po tych kropach, to jest większa szansa, że się rozwalą. Więc mam nadzieję... Nie, tu raczej nic nam nie powinno chodzić. Dobra. Teraz patrzcie. Bierzemy sobie jedno, bierzemy sobie drugie. Z tego co pamiętam, to one na bok rosną, więc chyba musimy im zostawić tak na boki trochę miejsca. A to ziarno kakaowe to nie mam pojęcia szczerze jak rośnie, co z tego wyrośnie. Możemy spróbować po prostu gdzieś tutaj z boczku zasadzić, na przykład tu. Też powinna woda dochodzić. Raz, dwa, trzy, cztery. Hmm? I tak się sadzi. Aha, tego się pewnie nie da w ogóle sadzić. A to heca, czyli pewnie z tego można jakieś receptury robić, jakieś żarełko może, czy coś. No i nic, dobra, dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No teraz w takim razie, jak mam załatwione te podstawowe rzeczy, co chciałem zrobić, to przydałoby nam się poszukać obsydianu, żebyśmy mogli zrobić portal do Netheru. Dzień się zaczyna robić, to spieprzam do kopalni. <laughs> Pisaliście mi, że jak będę trzymał shifta, to raz, że szybciej się ruszam, a dwa, że nie dostanę damage'u od magmy. Z tym ruszaniem jest faktycznie, zobaczmy z damage'em. Magic. Dobry tip, dobry. To lecę w takim razie z pięćdziesiątym tunelem. Przydałoby się znaleźć jakąś jaskinię, to bardziej przyjemnie by można było przeszukiwać tam te rejony. Druga rzecz, co nam się przyda jeszcze z Netheru, czy nawet nie z Netheru, możemy to gdzieś tutaj w zwykłym świecie znaleźć, ale ten obsidian nie, do Enchanting Table, żebyśmy mogli zakląć naszego kilofa, tego diamentowego, i może coś fajnego nam na przykład wypadnie, że nie wiem, jakieś podwójne dropy albo coś w ten deseń, aby było coś.
Właśnie słyszałem topiącego się pająka. Gdzie? Gdzie wy jesteście? Zaraz nad nami jest ta woda, no nie? Co, co patrzyliśmy, no ale tam nic nie było w, przy tej wodzie. O, może chyba, że to jakaś inna woda tutaj jest już. Hmm? Próbujemy? Uuu, to już jest totalnie jakaś inna woda i jest lawa. Siema. Ty, rawin. Dobra, to czeka nas dużo spadających z nieba rzeczy. Żadnych diamentów na sobie nie mam, więc tego się bać nie muszę. Fajnie, że taki głęboki. Czy to jest rawin, który wychodzi do morza? Nie, to jest rawin, który... Czy tak? Nie wiem sam. Patrzcie, kurde, co to jest? Ale ciemno jakby ciężko mi powiedzieć, co tam jest. Chyba tak. Ale fajnie. Super miejsce dostępowe, patrzcie. Te głębiny tam są. Dobra, dobra, dobra. Bo się to źle dla nas skończy. Miejscówka całkiem spokszo, ale my tu przyszliśmy po obsydiany i diamenciki. Świetnie jeszcze ten wyższy poziom. Ciekawe, jak wysokie to jest. Musi być w ciul, skoro e, jesteśmy na poziomie przecież tam na dole z czternastym czy coś. Przydałoby nam się też wiaderko, wiecie, żeby zgarnąć tą lawę i zrobić z niej sobie obsydianka na spokojnie. To nurkuję. Dobra, pyk, wiadereczko i wracamy. Swoją drogą zrobiłem Discorda, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam do spojrzenia do opisu filmika. Tam mamy linka zapraszającego na serwer. Będę tam wrzucał jakieś nowinki, czy jakie następne filmiki będą i w ogóle, więc jak chcecie pogadać czy coś, to zapraszam. Dobra, gorący towar. Ta jest to my. <laughs> To teraz do góry zgarniać surowce. Myślałby kto, że jak jest tyle odkrytego terenu na takim niskim poziomie, to gdzieś się diamenciki pokażą, a nie. Wiecie, gdzie tu jest osiemnaście? Coś tu powinno być, mordeczki. To tak chudziutko. Tylko jakiś lapis lazuli, wungiel. Tylko czekam, aż gdzieś z tych czeluści na górze mi jakiś creeper spadnie. Zatkam tą dziurę, bo już mnie denerwuje. Dobra, spróbujmy gdzieś tam wyżej podbić.
Hmm? Czyżby to był koniec? Może jednak nie jest takie wysokie, jak mi się wydawało. No, z tej strony to wygląda tak. Nie za duża, nie za mała. W sam raz. Obstawiam, że tam wyżej jest po prostu dno oceanu. To by się pokrywało z tym, co widzimy tam z boku. No, potwierdzam. <laughs> Na górze jest woda. Mhm. Albo ktoś się zbekał, albo to jakieś tonące zombiaki. Jeżeli się zastanawiacie, czemu majnuję kamyk, to potrzebuję więcej diorytu, żeby wykończyć ten <laughs> cholerny korytarz wielki, co zaczęliśmy. Dobra, co było do wymajnowania, to chyba wymajnowaliśmy. Zwijam się z tej imprezki. Nie było to to, co oczekiwałem odkryć, ale niewątpliwie miła niespodzianka, bo mamy trochę naszego hot stuffu. Tylko że żeby zrobić taki nether portal, trzeba nam raz, dwa, trzeba nam dwa, po dwa na dół i górę i po trzy na boki. Chyba po trzy na boki. Więc wychodziłoby dziesięć. A czy da się dać pochodnie do drugiej ręki? Omg, i mogę prawym tak po prostu dawać, ale fajowo, no to jest dużo lepsze niż tarcza w takim razie na takie zwiedzanie podziemne. Kurde, co to się człowiek dowiaduje. Easy. Nie trzeba w ogóle przełączać hotkeyami nic. Dobra, wiecie co? Tak nam to zajmie wieki, żeby znaleźć wystarczająco lawy. Zamiast tego musimy chyba pójść na jakieś polowanie jaskiniowe. Ja myślę, że to jest jedyny rozsądny sposób, żeby w tym momencie znaleźć trochę lawy. A czterdzieści dwa miedzi, pięćdziesiąt cztery żelaza nam wyszło z tego, no i wciul andezytu mi się udało upolować tam. Więc spróbujmy go teraz dobrze spożytkować. Fajnie, jakby te bloczki miały też różne poziomy wygłuszania, że na przykład bym nie słyszał tych, tej farmy <laughs> zaraz nad nami. Dobra, wielki tunel ucieczkowy. Pyk i gotowy. Może jeszcze tylko oświetlmy go trochę lepiej. Tymczasem zobaczmy, jak tam nasza farma. Super, idealnie. Calutka zarośnięta. Nawet tam z tyłu. Mhm, tutaj nie, czemu? Tego nie wiem, ale nie chcę mi się dłużej czekać. Gotowi? Próbę generalną. Pyk. Gdzie zalewa wszystko, wrzuca wszędzie, <laughs> tylko nie tam, gdzie trzeba. Dobra, dobra, dobra.
Trzeba będzie to trochę dopracować, czyli nie możemy jednak mieć tych pół bloczków, tylko musimy mieć po dwa bloczki wysokości, żeby to się trzymało w tym korytku, no i tutaj podnieść, ale to może... Ale to może w takim razie byśmy ją w ogóle zrobili w innym miejscu za jakiś czas, no bo tutaj nie chcę sobie szpecić, a nie mogę obniżyć terenu. Może tu bym mógł, patrzcie, tu już, tu już nie mam mm, mojej działalności gospodarczej, bo tu się chyba kończy mój domek. Zgadza się? Zgadza się. Ewentualnie tu byśmy mogli teraz, jak już podnieśliśmy teren, to wszystko przenieść. Czy mi się chce? A dobra, zrobię to. Zrobię. Crazy, wiem. Dobra, <laughs> tyle zostało z naszej pierwszej farmy. A to jest nasza nowa ultrawydajna farma trzy tysiące. Piękna, nie? Tutaj mamy ładne schodki, na których będą się blokować rzeczy. Mamy skomponowany przycisk, który nam tutaj pięknie odpala. Musicie mi uwierzyć na słowo, bo <laughs> nie chcę niszczyć naszych kropów. Redstone jest maksymalnie uproszczony, czyli za tym przyciskiem po prostu pod tymi pięcioma slabami jest puszczony nitka redstone'u, no nie? To wszystko wrzuca nam surowce do tej wody, która spada bloczek niżej i daje to do hoppera, który bloczek dalej ma kolejnego hoppera, który bloczek dalej, uwaga, uwaga, już chyba się domyślacie, ma piękną skrzynkę w środku budynku. Pięknie zabudowaną, wcale nie widzieliście niedopracowanej wersji, widzicie? I tamten hopper wrzuca nam do tej skrzynki po prostu wszystko, co tam wypadnie. Więc od razu mamy Uber Eatsa z dostawą do domu. Dobra, nie? Więc O P nam to wyszło. No i w sumie nawet prostsze, bo nie trzeba było kombinować z jakimiś dzikimi redstone'ami. To wybudujmy jeszcze piękne schodki wychodzące, bo taki trochę przypał mamy. O, jak króle będziemy wchodzić i wychodzić. Już możemy pociągnąć dotąd. I kiedyś prawdopodobnie pasowałoby to pociągnąć w dalszą część, żeby szło jakąś piękną ścieżką w nieznany. Tu nam wyszedł trochę taki wystający klocek, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Możemy sobie szczelić panoramiczne okienko. Co wy na to? Jak zwykle zaczynam budowę, jak się robi ciemno i do tego jeszcze prawdopodobnie nie mam <laughs> szkła, żeby ją wykończyć, ale to taka klasyczka.
Dobra, jednak mam trochę szkła. osiem, czy to wystarczy? Nam daje osiemnaście szyb. O, dobra, na szczęście niedawno wrzuciłem trochę piasku do przetopienia. O, zombiaki już do nas biegną. Dzień dobry, dzień dobry. No, udało się. Fajnie. Ja posprzątałem trochę E Q. Jesus, czy te bambusy przestają kiedyś rosnąć? Weźmy się może za nakarmienie tego całego stada. Widziałem, że na internecie niektórzy mają jakieś takie magiczne w ogóle sposoby na wchodzenie i wychodzenie, że chyba dywan się daje na górę, tak? Spróbujmy, bo mamy trochę wełny. Nie wiem nawet w sumie jak się <laughs> robi dywan. Pewnie poziomo jakąś kreskę. O, dywan, dywan. Czy biały chcemy? Hmm, niech będzie biały. I dajmy go na przykład tu. O, faktycznie da się wyjść. A czy moby mogą wyjść? Nie wiem, czy chcę to sprawdzać. Nie mogą. To dobrze. Dobrze się składa. Dobra, to żryjcie wszyscy. Ja! Chcę tutaj widzieć dużo dzieci. Dużo dzieci chcę widzieć. No już chyba kto może, to zrobił. Teraz kto chce się poświęcić? Chyba nikt. Dobra, w sumie owiec aż tyle nie potrzebuję. Tutaj jakieś dwie zbędne krowy. A, które to? Dobra, to na pewno była ta. Nie chcę zabijać dzieci. Dobra. Powiedzmy, że tyle. Może jeszcze ciebie. Trochę nasze statko się przerodziło. Ile nam teraz zostało? trzy, cztery, pięć, sześć owiec i cztery krowy. No, będzie. Tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale już trochę rzeczy nam wyrosło. Więc zgarnijmy, co możemy. Jej, to ja nie wiem, czy my możemy odzyskać. A możemy. Czy jak przerobimy arbuza, to będziemy mieli nasiona arbuza. A jak przerobimy dynię, to będą nasiona dyni. Dobrze się składa, bo w sumie takie niefortunne miejsce wybrałem na to. Więc możemy to zdewastować teraz, jak już mamy nową farmę. I zrobić to może w jakimś rozsądniejszym miejscu. Możemy podwamić na przykład jednego i drugiego. Jeszcze przydałby się klocek z wodą. No może na przykład moglibyśmy zrobić tak, że tutaj to damy.
Dobrze, mam tyle łopat, jeszcze z początku gry mi zostały. I tak, na przykład tu byśmy sobie dali wodę, a tu wzdłuż całości byśmy zasadzili te arbuzki. Co wy na to? Bo w sumie dyni chyba nie warto, nie wiem co z dyni można zrobić. Gdzieś tam widziałem jakiś placek dyniowy, ale za to arbuza, mm, to arbuza można, arbuza można jeść. Dużo przywraca żarła? Bo żałośnie mało. Ale w tym momencie żałośnie mało nawet jest lepsze od niczego, bo praktycznie nie mam żarcia. Niby mam te zwierzęta, a nikt, nic z nich nie wychodzi. Dobra, dajmy sobie tę wodę. Yy, jest niewidzialna z jakiegoś powodu, jak ją tutaj dam. Okej. Okej, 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 okej. A tu? Jest, a tu? To już jest niewidzialna. Dobra, cokolwiek, no to dajmy ją tak. Mi tam nie zależy. I tu na całej długości możemy zrobić sobie nasze roślinki. Może to nam trochę odszpeci. Albo zróbmy tak, a na końcowych sobie damy kwiatuszkę. Bo inaczej pewnie by nam spadał lód gdzieś tam na dół. A tu mam jakiegoś żółtego i gdzieś na dole jeszcze coś miałem. To czerwony, czerwony, żółty. O. Czy jest mniej brzydko? Może. Widziałem jeszcze, że ludzie mają takie zwisające latarnie, ale nie wiem jak je zrobić. Zobaczmy może do crafting bencha, czy nam coś pod... Wow, kusza. Wow, ta luneta. Hmm, moglibyśmy ją zrobić, testujemy. Odłamek ametystu i dwa kwarce. Dostanę pirateł. Pyk. <laughs> Fajowe. Jak się klika prawym, to tak przybliża. Super. Powiem wam, że to może być nawet przydatna rzecz. Patrzcie, na przykład tam nic nie widać, ale jak damy prawym, to widzimy, o, jest tam kwiatuszek. <laughs> Fajne, chociaż zajmuje trochę slotów w ekwipunku, ale dobra, możemy sobie ponosić, potestować. A tu jeszcze fajnego można robić w ogóle. Bla, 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 bla. Jakieś takie bloczki, bloczki. Stół czarski? Do czego to niby służy? Do robienia łuku? Wszędzie można. Wow, ognisko. To też nowinka, odkąd grałem. Kompostownik. Jakieś wykwintne dania. Wow, stół kartograficzny, wędzarka, piec. I co tam można robić? Żarełka? Ja mam jakąś rybę, mógłbym ją uwędzić. Moglibyśmy na przykład dwa te górne piece wymienić na jakieś wyspecjalizowane, skoro, skoro już są. Tylko oczywiście nie mam klocków. Więc może innym razem, jak akurat będę miał.
Dobra, dobra, już wszystko wiem, jak zrobić te latarenki. Więc tak, potrzebujemy bryłki żelaza. Bryłkami żelaza opakowujemy dookoła torcza. Pyk, latarenka. Mamy trzy. I przydałaby się jeszcze z jedna, żeby było chociaż parzyście. Widziałem, że ludzie je w ogóle podwieszają, a jak? Wow, ciężko to zdjąć. I takie inne bariery, więc może to by trochę odszpeciło nasz dom? Hmm, hmm, hmm. Tylko kurde. Czy jego się da odszpecić? Czy jest to możliwe? Mam wrażenie, że najłatwiej by było go po prostu zaorać w cholerę <laughs> i zrobić od nowa. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy z niego zrobić taką prostą, kwadratową chatkę, ale taką z klimatem. Uwaga, w tym odcinku Pimp My House. trzy, cztery. Tada! Czy nie wygląda dużo lepiej? <laughs> Zacznijmy od kształtu. Kształt bym widział w ten sposób. Jest to już coś trochę innego niż tamto. Teraz tak. Kolumny drewniane moglibyśmy zrobić na przykład takie o. Domek wtedy byłby zwykły, drewniany. Gdzie byśmy zrobili okna, żebyśmy, żeby nie były znowu takie przesadzone? Tutaj na przykład jakieś takie małe okienka i powiedzmy tutaj takie małe okienka. Dobra, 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 wiecie co? Widzę to chyba, chyba to widzę. Zacznijmy budowę. Pytyfy. To lis był? Czy znowu jakiś mob z piekła rodem? Sobie tak słodko piszczy teraz, a to było jakieś... Dobra, gotowi na nowo odświeżony look? Tada! No, możecie już przestać być brawa. Na pewno jest totalnie inaczej. Porobiłem od cholery tych małych latarni. Poszedłem w bardziej klasyczny look, można tak powiedzieć. No to tak, tutaj mamy trapdory postawione na taki niby płotek, no nie? Możemy sobie wychodzić na balkonik, oglądać tutaj z suchego miejsca piękne widoki. Tutaj zasłoniłem te wszystkie bloczki na takim patio. Dodałem te dwa sztandary, żeby coś nie było tak łyso koło drzwi. No nie, dobra, wbijamy do środka. Schody tak jak były, tak są. Tutaj mamy dalej przejście na balkon, tu po prostu daję te itemki z powrotem. No i teraz mamy zdecydowanie mniejszy taras, no bo powiększył się domek, no nie? I z tej strony tak samo mamy tutaj pełno latarenek. Myślę, że wygląda to o niebo lepiej. Delikatnie mówiąc, w porównaniu do tego, co tam było wcześniej. Ojeju, pies na zimnie, pies na zimnie, chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź. Chodź. No. Proszę tutaj siedzieć. Pilnować łóżeczka. No, bezporównywalnie lepiej. Jak macie jeszcze jakieś sugestie, to walcie. Najlepiej w komentarzach, ale nie zapominajcie też o Discordzie. Dobra, myślę, że na tym skończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, no i oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku. Więc do zobaczenia, cześć.